Witam wszystkie skorpiony na nowym czytaniu miesięcznym. Będzie to czytanie na miesiąc sierpień 2023 roku. Zobaczmy, co karty dla Was przygotowały. Jaka będzie Wasza energia w tym miesiącu? Karta czwórki monet. Co od Was odchodzi? Giermek kielichów. Co do Was przychodzi? Cesarzowa. Co Wam będzie pomagać? Ósemka mieczy. Co Wam może przeszkadzać w tym miesiącu? Kochankowie. Jakie są wpływy zewnętrzne? Diabeł. Wpływy ukryte. As monet. Wasze nadzieje i obawy. Pustelnik. I rezultat i rada. Giermek monet. <clears throat> Wasza energia to w tym miesiącu, w miesiącu sierpniu dla skorpionów, czwórka monet. Czwórka monet mówi o tym, że w tym miesiącu możecie podjąć decyzję o zabezpieczeniu swoich pieniędzy, o zabezpieczeniu jakimś majątkowym. Może mówić o dokonaniu zakupów, inwestycji, które w jakiś sposób zabezpieczą Was na przyszłość. To też karta mówiąca o tym, że tworzycie coś, co w przyszłości ma przynieść Wam stabilizację. Być może tworzycie jakiś projekt, pracujecie nad jakimś przedsięwzięciem, które ma w przyszłości ustabilizować Waszą sytuację materialną.
Przede wszystkim wskazuje może też wskazywać na taki okres, kiedy mamy te zgromadzone już jakieś pieniądze i nie bardzo wiemy, jak spożytkować ten posiadany kapitał i jakim celom go podporządkować. To też może być taka sytuacja. Może też być sytuacja inna, że <clears throat> na przykład niektórzy mogą się izolować i przyjmować też taką postawę, czujną postawę, którą pokazują dbałość jakby o swój stan posiadania, tak? Bronimy tego, co posiadamy przed innymi, żeby nikt z zewnątrz nie dobrał się do tego, co mamy. Tu mogą być też nie tylko sprawy majątkowe, ale też jakieś na przykład nasze pomysły, tak? Czyli bronimy swoich pomysłów, bronimy też swoich finansów, czy też bronimy swojego życia, swojej przestrzeni. Co odchodzi do przeszłości? Mamy kartę giermka kielichów. To mógł być do tej pory taki czas bardzo miły, rozrywkowy, mógł być to czas odpoczynku, czas wesołego spędzania czasu ze znajomymi, z przyjaciółmi. Mogło być też jakieś zaproszenie na jakąś uroczystość. To mogło być też spotkanie z jakimś większym gronem osób. Bardzo życzliwa jak do tej pory była atmosfera wokół Was i w tej chwili pokazuje się karta cesarzowej na przyszłość, która mówi, że być może właśnie po takim okresie bardzo luźnym, swawolnym przychodzi czas na to, żeby zapanować nad wszystkim, żeby zadbać o swój dom, o swoje domostwo, o swoje życie wokół nas, o swoją pracę i stanąć na wysokości zadania. <clears throat> Karta mówiąca też o tym, że będziecie bardziej kierować się instynktem, mniej być może rozsądkiem, rozwagą, ale jednocześnie może mówić o tym, że wasze decyzje będą wyważone i świadome. Może też mówić, że w tym czasie zadbacie też o siebie, że <clears throat> być może będzie konieczność odsunięcia się troszkę od innych osób po to, by zagłębić się bardziej we własne potrzeby, zadbać o swoje otoczenie, o swój wygląd, aby pokazać się też z takiej strony bardziej zdecydowanej, jako osoba silna i zdecydowana. <clears throat> Co Wam w tym miesiącu będzie pomagać? Mamy ósemkę mieczy. Na pewno pomoże to, żeby za dużo nie wchodzić w emocje i nie roztkliwiać się nad sobą, nad ewentualnymi problemami, żeby nie tworzyć też tych problemów wokół siebie, żeby nie wyolbrzymiać różnych spraw. Karta też mówi o tym, że należałoby podjąć trud, aby uwolnić się z jakiejś niekorzystnej dla Was sytuacji, żeby dostrzec nowe perspektywy, które przed Wami stoją i w sposób właśnie taki zdecydowany, pewny siebie podjąć obiektywną decyzję. Karta mówi, żeby wyzbyć się wszelkich lęków, wszelkich wahań. Mówi o tym, że warto byłoby też liczyć na wsparcie innych osób, nie być z własnymi problemami samemu. Tu może być też jakieś uzależnienie od osoby. Mogą być wokół Was jakieś manipulacje.
Bardziej to widzę w kwestiach tutaj zawodowych i może przy Was znajdować się jakaś osoba, której będziecie musieli w jakiś sposób się postawić, pokazać, że jesteście odważni, że walczycie o swoje stanowisko, że zapracowaliście już na jakąś stabilizację, że tu, gdzie w tej chwili miejsce, w którym jesteście, to kosztowało Was wiele pracy i wysiłku, żeby znaleźć się właśnie w tym miejscu. I karty zachęcają do tego właśnie, żeby się nie poddawać wszelkim złym myślom, nie poddawać się wpływom jakiejś osoby, która być może będzie chciała Wami w jakiś sposób zamanipulować, odebrać Wam być może należne Wam stanowisko albo w jakiś sposób zawładnąć Waszym dobrom materialnym, zagrozić w jakiś sposób temu, co osiągnęliście do tej pory. Być może właśnie taka osoba jest gdzieś wokół Was, która będzie chciała Wam w jakiś sposób zaszkodzić. Nie poddawać się też oczywiście żadnym zachętom do nieuczciwości, do działania poza prawem, do działania przeciwko wszelkim jakimś normom prawnym. <clears throat> We wpływach ukrytych mamy asa monet, który mówi właśnie o tym, że przed Wami jest jakaś nowa perspektywa, na którą zasłużyliście i której nie chcecie, żeby Wam umkła z rąk. To jest taka szansa, dzięki której możecie poczuć to bezpieczeństwo materialne. Karta mówiąca o tym, że nie będziecie czuli się rozczarowani w żaden sposób, że musicie zaufać losowi. Może mówić o potrzebie w tym czasie budowania domu, zainwestowania w coś, kupienia jakiejś nieruchomości, bo tak jak tu mamy, wy już zgromadziliście dużo finansów. Macie przy sobie te finanse i w tej chwili możecie mieć właśnie te plany, żeby zadbać o swoją stabilizację. Karta mówiąca o tym, że może być jakiś przypływ pieniędzy i urzeczywistnienie się czegoś, co było zrealizowane, co zaczęło się dawniej, a w tej chwili ma możliwość zrealizowania się. To też karta mówiąca o przełamaniu takiej złej passy wokół Was. Natomiast to, co może Wam przeszkadzać, to w tym wszystkim to źle podjęta decyzja, którą możecie chcieć podjąć pod wpływem emocji, decyzja, którą będziecie uzależniać od drugiej osoby, z którą wiążą Was jakieś więzy uczuciowe. <clears throat> Więc może przeszkadzać takie właśnie niedogadanie się w tych kwestiach z partnerem albo z osobą bliską, osobą, która jest zależna też od Was. Mówi też karta o tym, że może Wam przeszkadzać też jakaś zazdrość wokół Was albo wpływ jakiejś osoby trzeciej, która się może tu pojawić. To może być właśnie ta karta diabła, jeżeli mówimy tu o sprawach jakichś materialnych dotyczących zakupów, nieruchomości, to należałoby uważać na wszelkie dokumenty, które być może będziecie podpisywać, bardzo rozsądkowo podchodzić do wszystkiego, nie poddawać się też żadnym wpływom osób innych, które poprzez jakby swoje emocje, swoje uczucia mogą chcieć wpłynąć na waszą decyzję w jakiś sposób, która potem może się okazać dla Was niekorzystna. <clears throat> Wasze nadzieje i obawy to karta pustelnika. Może ona mówić o tym, że wobec sytuacji, która się tutaj pokazuje, możecie się obawiać, że będziecie w tym wszystkim osamotnieni, że ktoś zostawi Was samym sobie i przez to będziecie mieli trudniejszą drogę do osiągnięcia celu i gorzej Wam będzie podjąć właściwą decyzję. <clears throat> Natomiast Karta ta mówi, że należałoby się tego nie obawiać, tylko bardzo dobrze przemyśleć każdy krok, który będziecie chcieli podjąć, każdą decyzję dokładnie wyważyć, dokładnie przeanalizować, sprawdzić wszystkie dokumenty i nie kierować się czyimiś namowami, które mogą być niekoniecznie Wam przychylne w jakiś sposób, tak? I co tu jeszcze? No, nie bać się tej samotności, bo ona tutaj to jest tylko ta samotność, może być taka wewnętrzna, odizolowanie się jakby od osób, które Wam mogą tu przeszkadzać, po to, żeby z głębi siebie samego podjąć właśnie te ważne decyzje, żeby to były sprawdzone, mądre, podjęte decyzje. I karta rada i rezultat mamy giermek monet. Może on mówić o, może przynosić on dobre wiadomości, wiadomości dotyczące właśnie jakiegoś sukcesu, wiadomości dotyczące zrealizowania swoich pragnień. Może mówić o pomyślnym załatwieniu wszelkich spraw, że uda Wam się przeprowadzić te wszystkie sprawy pomyślnie dla Was. Jednocześnie mówi o tym, że rozpoczyna się dla Was jakaś nowa rzeczywistość, nowa droga. Małymi kroczkami jesteście na początku tej drogi i macie jakby plany na przyszłość, możecie rozwijać te plany na przyszłość i idziecie w dobrym kierunku. I to tyle dla Was, Skorpiony. Zapraszam na kolejne czytanie i do zobaczenia.